Witam Was, moi drodzy, w Tygodniu Małżeństwa. Cieszę się, że tu jesteście, że zdecydowaliście się uczestniczyć w tych warsztatach, które poprowadzę. Mam na imię Dorota. Lubię słodycze, lubię je tworzyć i także zajadać z moim mężem. I skoro tu jesteście, to myślę, że Wy też lubicie. Także mm, <clears throat> dzisiaj przygotujemy sobie deser, deser tiramisu kajmakowe. E, ale najpierw e, trochę ozdób, żeby to tiramisu przyozdobić, przy, e, zrobić je bardziej interesującym. Chciałabym Wam pokazać, jak zrobić e, ozdoby z papieru ryżowego. Papier ryżowy, który niektórzy ludzie używają do zawijania sajgonek. My będziemy robić z niego mniej więcej coś takiego. Będziemy formować serduszka, jako że chcemy naszą miłość małżeńską uczcić. Nie wiem, czy będą idealnie takie, czy mam jeszcze pomysł na zrobienie ich w inny sposób, ale to za chwilę. Będziemy potrzebować do tego talerza z wodą, z odrobiną wody, tak żeby namoczyć nasz papier ryżowy. Będziemy potrzebować nożyczek, żeby coś wyciąć, barwnika spożywczego. Może być barwnik w do, dowolnej konsystencji, ja mam akurat w proszku, może być w żelu, w płynie. I tak sobie pomyślałam, że możecie też użyć barwnika, e, jeśli nie lubicie chemii, to barwnika bardziej naturalnego typu sok z buraka, bo zależy nam na kolorze czerwonym. Oczywiście z papieru ryżowego możecie robić różne rzeczy, nie tylko serca, więc to już zależy od waszej inwencji twórczej. Kolory też są dowolne. Będziemy potrzebować maty silikonowej na jakiejś blaszce, tudzież czymś innym twardym. Może być też papier do pieczenia, aczkolwiek ja preferuję matę silikonową z tego względu, że jest mniejsze ryzyko, że nam coś odpadnie, ułamie się przy zdejmowaniu, przekładaniu, że nam nie przywrze tak mocno, jak do papieru mogłoby przywrzeć. I pierwszą rzecz, którą robimy, <clears throat> rozpuszczamy nasz barwnik w wodzie. Używamy do tego wykałaczki, bo się mało nabierze, a nie potrzebujemy tego barwnika dużo. Rozpuszczamy go w miarę dokładnie, ale myślę, że jak pozostaną jakieś grudki, to też nic się nie stanie. I to już od Was zależy, jaką intensywność koloru chcecie uzyskać. Papier ryżowy jest przezroczysty <clears throat> i on złapie ten kolor, wiadomo, nie jakoś super intensywnie, Więc możecie to też to modyfikować w trakcie. Myślę, że to nam wystarczy, może być taki lekko różowawy. I teraz możemy użyć, jeśli chcemy, duże serca, ale chyba nie chcemy, do naszego deseru nie będą nam takie duże potrzebne. Wcześniej przecinałam go na pół. <clears throat> Teraz pomyślałam sobie, żeby po prostu wyciąć serce, żeby ono nie było takie mm, pozawijane jak tamte, które mam, które zrobiłam parę dni temu. Zobaczymy, jak nam wyjdzie po prostu yy, serduszko zrobione na prosto. Zamaczamy to przez około pół minuty w wodzie, żeby on nam zmiękł, bo on teraz jest taki sztywny. Powinien być taki, że yy, będzie go można łatwo formować. E, <clears throat> Można oczywiście to robić w rękawiczkach, żeby sobie nie pokolorować rączek, palców, a ja się nie boję, <laughs> bo ten barwnik później schodzi dosyć łatwo wodą z mydłem. To będzie takie serce, a drugie Wam pokażę po prostu przecięte na pół. Ok. <clears throat> Teraz on wygląda w ten sposób, że już się wygina. Jeszcze chwilę. Chociaż w sumie nie musi być aż taki miękki, jeśli nie chcemy z niego nic formować. I kładziemy go na matę silikonową w takim kształcie, jaki właśnie chcemy uzyskać. Drugie nasze serduszko będzie już trochę pozawijane. <clears throat> Te ozdoby robią fajny efekt na wszelkiego rodzaju deserach. Ja je używam do tortów i naprawdę no, zaskakuje ten efekt. Może sobie nawet tutaj dodamy trochę więcej barwnika, bo nam wyszło trochę blade to serduszko. Mm. Zaskakuje, a tak naprawdę jest coś z niczego. Papier ryżowy możecie dostać w każdym, powiedzmy, lepiej zaopatrzonym supermarkecie albo kupić przez internet. Mm.
Fakt, że te ozdoby nie są za bardzo jadalne <laughs> potem. To jest ich minus, ponieważ no, on wysycha i robi się sztywny. Jak ktoś lubi pochrupać, to, to okej, ale nie, niekoniecznie polecam, jeśli chodzi o zjadanie. Po prostu to ma ładnie wyglądać. I staramy się z tego teraz uformować jakieś... Jeszcze trochę, jeszcze jest za sztywne. Potem ja to odstawiam do wyschnięcia. Jeśli Wam się spieszy, to możecie to, jeśli chcecie go użyć do dzisiejszego deseru, to możecie włożyć to do piekarnika na osiemdziesiąt stopni, na jakieś dwadzieścia trzydzieści minut. Ja raczej preferuję, żeby to wysychało <clears throat> w temperaturze pokojowej. Wtedy potrzebuję na to jakiejś, jakiejś doby, dwóch. I to wygląda mniej więcej tak. Kolejną ozdobą, którą sobie przygotujemy, są ozdoby z czekolady. Będą one wyglądały mniej więcej tak. Mam nadzieję, że będą ładniejsze niż to, co już tutaj mam. Eee... I one też potrzebują tak z doby, żeby sobie wyschnąć, żeby sobie stężeć. Pokażę może od razu, jak to będziemy później odrywać. Będzie coś takiego i będziemy wkładać w nasze deserki. Potrzebujemy do tego czekolady. Będziemy używać gorzkiej. Potrzebujemy garneczka z gorącą wodą i będziemy rozpuszczać naszą czekoladę w kąpieli wodnej. Musimy pamiętać o tym, że czekolada nie za bardzo lubi wysoką temperaturę, więc <clears throat> nie możemy tej naszej wody podgrzać za mocno. Czekolada, żeby się nie zrobiła, żeby się fachowo mówiąc nie roztemperowała, czyli żeby jej struktura nie straciła na wartości, nie może przekroczyć około trzydziestu dwóch do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. No oczywiście nie będziemy sobie tego mierzyć żadnym termometrem, bo po pierwsze nie wszyscy go pewnie posiadacie w domu, a po drugie jest jej tak mało tutaj, że no myślę, że byłby problem, żeby to wiarygodnie zmierzyć. Po prostu sobie mieszamy cały czas praktycznie i, i jak zauważymy, że ta woda pod spodem za, za mocno już zaczyna bulgotać, to albo wyjmujemy kubek i, i mieszamy dalej, albo po prostu wyłączamy już, żeby więcej się nie podgrzewała.
Ja tutaj wrzuciłam pół tabliczki czekolady, czyli około pięćdziesiąt gram. Pewnie nam zostanie jeszcze, ale to zawsze można użyć sobie do polania. Można wstawić do lodówki i użyć w późniejszym terminie. Z nią się nic przecież nie stanie. <clears throat> Żeby poszło szybciej, można ją zmielić wcześniej w, w jakimś urządzeniu mielącym, ale połamana na kawałki też dosyć szybko się rozpuszcza, więc nie widzę takiej potrzeby. Będziemy potrzebować do tego jeszcze yy, papieru do pieczenia na jakimś twardym podkładzie i yy, łyżeczki, bądź jeszcze lepiej by było, jakby był to worek cukierniczy, jeśli mm, chcecie robić jakieś właśnie bardziej skomplikowane kształty typu literki, to worek cukierniczy na pewno się przyda. Ale my dzisiaj sobie zrobimy tylko serduszka, więc łyżeczka nam wystarczy. Odrobina zdolności <laughs> plastycznych. No właśnie, już nam zaczyna za mocno kipieć woda, więc wystarczy. Resztę już się rozpuści pod wpływem temperatury pozostałej czekolady i już jest idealna. Takie ozdoby też możecie wykorzystać do deserów typu właśnie tort czy inne ciasta. Można je przykleić do kremu lub na czekoladę. Albo położyć po prostu. Moja córka jednak po kimś odziedziczyła te zdolności plastyczne. <laughs> Moje serca są idealne. Potem odstawiamy je w jakieś spokojne, niezagrożone przez dzieci miejsce, bo jak dzieci się dorwą, to obawiam się, że może nie zostać tej czekolady za wiele. Mój syn by zlizał wszystko z papieru. Pozostawiamy do wyschnięcia na około właśnie no dzień, to jest myślę minimum.
Żeby nasze kształty były ładniejsze, to można zastosować foremkę, taką na przykład do, do pierników, do ciasteczek i wylewać w jej wnętrzu. Ale na warunki domowe to myślę, że mąż się nie obrazi, jak będą serca nieidealne. Co, mężu?
Ani trochę.
<laughs> Okej. Takie oto serduszka. Dzisiaj już ich nie użyjecie, ale możecie je schrupać równie dobrze same. Teraz doszliśmy do naszego docelowego deseru. Ja mam dzisiaj troje gości, więc zrobimy sobie cztery porcje. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I co będziemy potrzebować? dwieście pięćdziesiąt gram mascarpone schłodzonego. Wrzucamy do garneczka. Potrzebujemy do tego jeszcze szklankę zaparzonej mocnej kawy, schłodzonej. Ja już to zrobiłam wcześniej. <clears throat> Tą kawę możemy wzbogacić o jakiś alkohol, jeśli mamy ochotę. <laughs> Dosłownie tam dwie łyżki, powiedzmy, zrobimy. Za dużo nie mogę. <laughs> Ale zrobię do smaku. Akurat ja dodaję amaretto. Możecie dodać wódkę czy jakiś może likier inny. I w tej kawie będziemy zamaczać biszkopty. Biszkoptów około sto dwadzieścia gram, ale tak naprawdę zobaczymy, ile nam tutaj zejdzie. Zamaczamy w kawie, przełamujemy i wkładamy do, do naszych szklanek, pucharków, co tam, co tam nam się wydaje y, odpowiednie. Zrobimy po dwa na początek. I będą sobie tutaj czekały.
Będziemy jeszcze potrzebować owoców w miarę kwaśnych, bo tu wszystko inne będzie słodkie. Ja zainwestowałam w jagody mrożone o tej porze roku. Ok. I <clears throat> miksujemy mascarpone. E, przygotowujemy sobie jeszcze trzysta gram e, masy kajmakowej, jagódki i na później będzie nam potrzebne kakao, ale to już na sam koniec. Tutaj przydałby się mąż, żeby pomiksował, bo ręka boli.
Dostaniesz po takim Boże. Teraz zgaśnie światło.
Dodajemy masę kajmakową. Yy, o smaku, nie wiem, krówkowym. Zapowiada się słodziutko. I miksujemy jeszcze około minutę. <laughs> Chcesz? Proszę. I wykładamy około połowę naszej masy do pucharków. Chyba nam wyjdzie więcej niż połowa z... Ale to będzie mniej na górze, trudno. Na to kładziemy owoce. Będzie pyszne. I na to znowu kremik.
A na górę biszkopty. Dwa, trzy. <clears throat> Według uznania. I posypujemy to kakao. I w te pucharki będziemy mogli wetknąć nasze dekoracje, które wcześniej przygotowaliśmy. Nasz pan operator już się nie może <laughs> doczekać. Nasze desery gotowe. Możemy je przyozdobić. Zobaczymy. No ja użyję tych serduszek, które zrobiłam kilka dni temu. No, troszkę się uchrupnęło. No właśnie, to jest y, też może być z tym taki problem, że jeśli chcemy jakieś bardziej precyzyjne kształty, typu właśnie litery, to <clears throat> najlepiej zrobić je grubsze, a najlepiej to w ogóle zrobić sobie <laughs> dwie wersje. W razie gdyby coś nam się z jedną wydarzyło, to zawsze mamy jakiś mm, ratunek, bo one się czasem lubią uchrupnąć. L, O, W, E. To już moje dzieci robiły. <clears throat> I inwencja. Płomienie miłości. Smacznego, kochani. Życzę Wam dobrego tygodnia małżeństwa i całego dobrego roku, żebyście mm, robili sobie przyjemności nie tylko z okazji, ale też bez okazji. Smacznego.